Cześć, cześć. Witam w drugiej części tej samej mapy, tego samego rozdziału Shadow Warrior trzy. E, trochę śmieszna sytuacja nastąpiła, bo e, nagrywając właśnie ten tytuł, mm, wielkość i rozmiar pliku jest anormalny wręcz w porównaniu do innych gier. Inne gry mają do dziesięciu gigabajtów maksymalnie, a tutaj z Shadow Warrior to po trzydzieści czterdzieści gigabajtów. A jako że nagrałem kilka odcinków, bo upload jest długi, e, zabrakło mi, <laughs> zabrakło mi miejsca i wywaliło mnie po prostu e, z nagrywania. No ale już jest wszystko ok, także luzik arbuzik.
Dragon's here!
Będziemy teraz sobie tutaj działać w końcówce tego rozdziału.
It's going too fast!
Ej, zrzuciło mnie po prostu jakim cudem? O Jezu. Przeleciałem za daleko. Dobra, jest ok.
This is awesome! Don't try this at home, kids. Oh shit, oh shit, oh shit!
Jeszcze żyję.
Ah!
Wang, are you all right?
Get me out of here, Zilla!
We all voted and came to the unanimous conclusion that there's nothing we can do to help you.
<laughs>
Zilla! Yeah.
Po co ci pomagać, jak ty sobie idealnie radzisz?
Woo! What a rush! That woke me up. Now, the dragon. Ha! Here we go again! Ah! God, I hate its stupid face. Stupid dragon making me chase it all over hell and back. Face me like a man, you scaly fuck! Ah! My head is spinning!
Kto by pomyślał, że ta końcówka będzie trwała trzy minuty, no.
We're all behind you, pal. Every step of the way. Except for, you know, that last one. You're gonna be a legend, buddy. They might even turn you into an action figure.
Heh.
All right, you fuzzy little creep. It's showtime! Hell no.
What's wrong, Lo Wang?
It misfired, Hoji. It went off too quickly. The dragon's still alive. It swallowed the mask, and it's more pissed off than ever.
A my w tym momencie oczywiście kończymy sobie drugą króciutką część odcinka, w którym zabrakło mi e, w przypadku pierwszego miejsca na dysku, ale już jest wszystko ok, taki czterominutowy sobie wystąpił jako dokończenie tamtego rozdziału, a w kolejnym odcinku lecimy z tematem dalej. Dlatego dzięki za uwagę, trzymajta się.